Sura 20. Ta Ha. W imię Boga miłosiernego, miłościwego. Ta Ha. Nie zesłaliśmy ci Koranu, abyś znosił cierpienie, ale jedynie jako napomnienie dla tych, którzy się obawiają, jako objawienie od tego, który stworzył ziemię i niebiosa najwyższe. Miłosierny umocnił się na tronie. Do Niego należy to, co jest w niebiosach i na ziemi, i to, co jest między nimi, i to, co jest w jej wnętrzu. A jeśli wypowiadasz swe słowa głośno, On zna każdą tajemnicę i to, co najbardziej ukryte. Bóg. Nie ma Boga poza Nim. Do Niego należą najpiękniejsze imiona. Czy doszła do ciebie opowieść o Mojżeszu? Oto spostrzegł on ogień i powiedział do swojej rodziny: poczekajcie, zobaczyłem ogień, może przyniosę wam z niego płonącą szczapę albo znajdę przy ogniu przewodnika. Kiedy podszedł do niego, rozległo się: o Mojżeszu, otom ja, twój Pan, zdejmij swoje sandały, jesteś bowiem w świętej dolinie Tuwa. Ja cię wybrałem, posłuchaj tego, co będzie ci objawione. Zaprawdę, ja jestem Bogiem i nie ma Boga poza mną. Czcij mnie i odmawiaj modlitwę, wspominając mnie. Zaprawdę, godzina nadchodzi, ukrywam ją jeszcze, aby każda dusza otrzymała nagrodę za swoje starania. Niechaj nie odwróci cię od niej ten, kto w nią nie wierzy i kto idzie za swymi namiętnościami, abyś się nie zgubił. Cóż to trzymasz w swej prawej ręce, Mojżeszu? Odpowiedział: to jest moja laska, wspieram się na niej i strącam nią liście dla moich owiec. Używam jej też do innych rzeczy. Powiedział Bóg: rzuć ją, o Mojżeszu. I rzucił ją, i stała się wężem pełzającym. Powiedział: weź go, nie bój się, my przywrócimy go do poprzedniego stanu. Wsuń swoją rękę w zanadrze, wyjmiesz ją stamtąd białą bez żadnej szkody. To drugi znak, aby pokazać ci niektóre z naszych wielkich znaków. Idź do faraona, on bowiem stał się ciemiężcą. Mojżesz powiedział: Panie mój, rozszerz mą pierś i ułatw mi moje zadanie. Rozwiąż supeł mego języka, aby zrozumieli moje słowa, i daj mi pomocnika z mojej rodziny, Arona, mego brata. Wzmocnij przez niego moją siłę i niech dzieli ze mną moje zadanie, abyśmy wysławiali Cię często i często Cię wspominali. Ty zawsze nas widzisz.
Powiedział: twoja prośba będzie spełniona, o Mojżeszu. My już wcześniej okazaliśmy ci łaskawość, kiedy objawiliśmy twej matce to, co objawiliśmy. Włóż go do skrzyni i wrzuć ją do morza. Niech morze wyrzuci go na brzeg, aby wziął go nasz wróg i jego wróg. A ja obdarzyłem cię swoją miłością, abyś wychował się na moich oczach. Oto przyszła twoja siostra i powiedziała: czy mam pokazać wam kogoś, kto o niego zadba? Wówczas zwróciliśmy cię twej matce, aby ochłodziło się jej oko i aby się nie smuciła. Kiedy zabiłeś pewnego człowieka, wtedy my uwolniliśmy cię od kłopotu i poddaliśmy cię innym próbom. Zamieszkiwałeś przez lata wśród Madianitów. Potem przyszedłeś tutaj, jak ustalono, o Mojżeszu, ja wybrałem cię dla siebie. Idźcie, ty i twój brat z moimi znakami i nie słabnijcie we wspominaniu mnie. Idźcie do faraona, on bowiem stał się ciemiężcą. Przemówcie do niego słowem łagodnym, być może on się opamięta albo wystraszy. Oni powiedzieli: Panie nasz, boimy się, że on zlekceważy nas lub okaże się ciemiężcą. Powiedział: nie obawiajcie się, przecież ja jestem z wami, słyszę i widzę. Idźcie do niego i powiedzcie: my jesteśmy posłańcami twego Pana. Daj odejść z nami synom Izraela i nie karz ich. Przyszliśmy do ciebie ze znakiem od twego Pana. Pokój temu, kto idzie drogą prostą. Zostało nam objawione, że kara spadnie na tych, którzy kłamali i się odwrócili. Faraon powiedział: któż jest waszym panem, o Mojżeszu? Odpowiedział: Panem naszym jest ten, kto nadał kształt każdej rzeczy, a potem ją poprowadził. Powiedział: a jak jest z pierwszymi pokoleniami? On powiedział: wiedza o nich jest u mego Pana w księdze. Nie błądzi mój Pan i nie zapomina. On jest tym, który dla was uczynił ziemię kolebką i dla was wyznaczył na niej drogi i zesłał z nieba wodę. Dzięki niej wyprowadza pary z różnych roślin. Jedzcie i wypasajcie wasze bydło. Zaprawdę w tym są znaki dla ludzi rozumiejących. Z ziemi was stworzyliśmy i do niej was sprowadzimy. I z niej was wyprowadzimy ponownie. I pokazaliśmy faraonowi wszystkie nasze znaki, ale on uznał je za kłamstwo i odrzucił. Powiedział: czy przyszedłeś do nas, aby wygnać nas z naszej ziemi swymi czarami, o Mojżeszu? My możemy pokazać ci czary podobne do twoich. Wyznacz czas spotkania między nami a tobą, którego nie naruszymy, i miejsce odpowiednie.
Mojżesz powiedział: czasem spotkania będzie dzień święta i niech ludzie zbiorą się przed południem. Faraon wycofał się, zebrał swoją przebiegłość, a potem przyszedł. Mojżesz powiedział do nich: biada wam, nie wymyślajcie kłamstwa przeciwko Bogu, aby On nie zniszczył was karą. I oszukał się ten, kto wymyślił kłamstwo. Oni spierali się między sobą w ich sprawie, ale trzymali to w tajemnicy. I powiedzieli: ci dwaj są z pewnością czarownikami, którzy swymi czarami chcą wygnać was z waszej ziemi i sprowadzić z waszej najlepszej drogi. Zbierzcie więc waszą przebiegłość, następnie przyjdźcie w szeregu i odniesie dzisiaj sukces ten, kto będzie górą. Oni powiedzieli: o Mojżeszu, czy ty rzucisz, czy my rzucimy pierwsi? Powiedział: nie, rzucajcie pierwsi. I wydawało mu się, że ich sznury i laski pełzną za sprawą ich czarów. I Mojżesz poczuł w swojej duszy strach. Powiedzieliśmy mu: nie bój się, ty będziesz górą. Rzuć to, co masz w twej prawicy, a ono połknie to, co oni zrobili. To, co oni zrobili, jest tylko czarodziejską sztuczką, a żaden czarownik nie odniesie sukcesu, gdziekolwiek byłby. I padli czarownicy twarzami do ziemi. I powiedzieli: uwierzyliśmy w Pana Aarona i Mojżesza. Faraon powiedział: uwierzyliście w niego, zanim ja wam pozwoliłem? Z pewnością on jest waszym mistrzem, który nauczył was czarów. Każę odciąć wam ręce i nogi na przemian legle i każę was ukrzyżować na pniach drzew palmowych. I dowiecie się wówczas, który z nas jest surowszy i wytrwalszy w karaniu. Oni powiedzieli: nigdy nie przedłożymy cię nad te jasne dowody, ani nad tego, który nas stworzył. Rozstrzygnij więc to, co masz rozstrzygnąć, ale możesz rozstrzygać jedynie w życiu tego świata. Wierzymy w naszego Pana. Może On wybaczy nam nasze grzechy i czarodziejstwo, do których nas zmusiłeś. Bóg jest lepszy i pozostający na zawsze. Zaprawdę dla tego, kto przyjdzie do swego Pana jako grzesznik, przygotowane jest piekło. Tam ani nie umrze, ani żył nie będzie. A dla tych, którzy przyjdą do Niego jako wierzący, którzy czynili dobre dzieła, dla tych przygotowane są stopnie najwyższe, ogrody raju, przez które płyną strumienie. Oni będą tam przebywać na wieczność. Taka jest nagroda dla tych, którzy się oczyszczają. I objawiliśmy Mojżeszowi: wyrusz nocą w drogę z moimi sługami i uczyń dla nich suchą drogę w morzu. Nie bój się pościgu i nie obawiaj się morza.
Ścigał ich faraon ze swymi wojskami, ale morze zagarnęło ich i przykryło. I tak faraon wprowadził swój lud w zbłądzenie i nie poprowadził go właściwie. O synowie Izraela, my ocaliliśmy was przed waszym wrogiem i zawarliśmy z wami przymierze na prawym stoku góry. Zesłaliśmy wam mannę i przepiórki. Jedzcie rzeczy dobre, w które was zaopatrzyliśmy, ale nie przekraczajcie w tym miary, aby nie spadł na was mój gniew. Na kogo spadnie mój gniew, ten z pewnością jest zgubiony. Przebaczam zawsze temu, kto się nawróci, wierzy, czyni dobro i idzie drogą prostą. Powiedział Bóg, co spowodowało, że tak pospieszyłeś od swego ludu, o Mojżeszu? Powiedział, oni idą moimi śladami, a ja pospieszyłem do ciebie, mój panie, abyś był zadowolony. Powiedział, my poddaliśmy twój lud próbie po twoim odejściu i wprowadził go w zbłądzenie Samarytanin. Powrócił Mojżesz do swego ludu, zagniewany i smutny. Powiedział, o ludu mój, czyżby wasz Pan nie dał wam pięknej obietnicy? Czy może przymierze było dla was zbyt długie, albo chcieliście, aby spadł na was gniew waszego Pana? Złamaliście daną mi obietnicę. Oni powiedzieli, nie złamaliśmy danej ci obietnicy z własnej woli, ale byliśmy zmuszeni do przeniesienia ciężkich ozdób ludu i rzuciliśmy je w ogień, jak postąpił też Samarytanin. Uczynił dla nich bożka w postaci cielca, który jakoby muczał. Oni powiedzieli, to jest wasz Bóg i Bóg Mojżesza, ale on zapomniał. Czy oni nie widzieli, że on nie odezwał się do nich ani słowem i nie mógł przynieść im żadnej szkody ani pożytku? Już wcześniej powiedział im Aaron, o ludu mój, on jest tylko próbą dla was. Zaprawdę waszym Panem jest miłosierny, postępujcie za mną i bądźcie posłuszni memu rozkazowi. Oni powiedzieli, nie przestaniemy go czcić, dopóki nie powróci do nas Mojżesz. Mojżesz powiedział, o Aaronie, co cię powstrzymało, gdy zobaczyłeś, że oni zbłądzili, aby pójść za mną? Czy ty nie byłeś posłuszny memu rozkazowi? Powiedział, o synu mojej matki, nie łap mnie za moją brodę ani za głowę. Bałem się, że powiesz, ty uczyniłeś rozłam między dziećmi Izraela i nie przestrzegałeś mego słowa.
Powiedział Mojżesz, cóż się stało, o Samarytaninie? Powiedział, ja widziałem to, czego oni nie widzieli. Wziąłem garść pyłu ze śladów posłańca i rzuciłem go. Tak zwiodła mnie moja dusza. Powiedział Mojżesz, odejdź stąd. Powinieneś w tym życiu mówić, nie dotykajcie mnie. I masz wyznaczony czas, który nie będzie opóźniony. Spójrz na swego bożka, któremu oddawałeś cześć. Spalimy go, a popiół rozrzucimy w morze. Waszym Bogiem jest tylko Bóg. Nie ma Boga jak tylko On. On każdą rzecz ogarnia swoją wiedzą. Tak oto przekazujemy ci opowieści, które już przeminęły i dajemy ci od nas napomnienie. Ten, kto się od niego odwróci, poniesie na sobie w dniu zmartwychwstania ciężar na wieki. Jakże zły to dla nich ciężar w dniu zmartwychwstania. Tego dnia zadmą w trąbę i my zbierzemy tego dnia grzeszników jasnookich. Szepcząc, będą mówić między sobą: przebywaliście w grobach nie dłużej niż 10 dni. My najlepiej wiemy, co oni będą mówić, gdy powie ten, który im przewodził. Przebywaliście tam tylko jeden dzień. Oni zapytają cię o góry. Powiedz, mój Pan zetrze je na pył. On pozostawi na ich miejscu pustą równinę i nie zobaczysz tam ani krzywizny, ani nierówności. Tego dnia oni pójdą za nawołującym, w którym nie będzie żadnej krzywizny. Ich głosy ucichną przed miłosiernym i niczego nie usłyszysz oprócz szeptu. Tego dnia nie będzie pomocne żadne wstawiennictwo, z wyjątkiem tego, kto ma pozwolenie miłosiernego i którego słowo pobłogosławił. On zna to, co przed nimi i to, co za nimi, ale oni nie ogarniają tego swoją wiedzą. Wszystkie twarze upokorzą się przed żyjącym, samoistnym i rozczarowany będzie ten, kto poniesie brzemię niesprawiedliwości. Ten, kto czyni dobre dzieła i jest wierzącym, nie musi się obawiać ani niesprawiedliwości, ani ucisku. Oto zesłaliśmy ten Koran w języku arabskim, w którym wyjaśniliśmy dokładnie niektóre ostrzeżenia. Być może będą bali się Boga albo odnowi w nich napomnienie. Wywyższony ponad wszystko jest Bóg, władca, prawda. Nie spiesz się z Koranem, zanim nie będzie ci zakończone objawienie i powiedz: Panie mój, powiększ moją wiedzę. Już wcześniej zawarliśmy przymierze z Adamem, ale on zapomniał i nie znaleźliśmy w nim zdecydowania.
Niegdyś powiedzieliśmy aniołom, pokłońcie się Adamowi. Oni pokłonili się, oprócz Iblisa, który odmówił. Powiedzieliśmy wówczas, o Adamie, zaprawdę to jest wróg twój i twojej żony. Uważajcie, aby nie wyprowadził was z raju. Wtedy bowiem będziesz nieszczęśliwy. Ty nie będziesz tam głodny i nie będziesz nagi, i nie będziesz cierpiał z pragnienia ani od słonecznego żaru. Szatan jednak podszepnął mu zło, mówiąc: o Adamie, czy poprowadzić cię do drzewa wieczności i królestwa, które nigdy nie przeminie? Oboje zjedli z niego i dostrzegli swoją nagość i zaczęli się okrywać rajskimi liśćmi. Adam zbuntował się przeciwko swemu panu i zbłądził. Potem wybrał go jego pan, zwrócił się ku niemu i poprowadził. Powiedział Bóg: odejdźcie stąd wszyscy i bądźcie wrogami, jedni dla drugich. Kiedy przyjdzie do was moje przewodnictwo, to ten, kto pójdzie za moim przewodnictwem, nie zbłądzi i nie będzie nieszczęśliwy. A kto odwróci się od mego napomnienia, ten będzie miał życie biedne i wskrzesimy go ślepym w dniu zmartwychwstania. On powie: Panie mój, dlaczego wskrzesiłeś mnie ślepym, gdy byłem widzącym? Bóg powie: tak jak zapomniałeś o naszych znakach, gdy przyszły do ciebie, tak ty będziesz dzisiaj zapomniany. Podobnie odpłacimy temu, kto przekracza granice i nie wierzy w znaki swego Pana, a kara w życiu ostatecznym będzie surowsza i długotrwała. Czy nie poprowadzi ich to, jak wiele zniszczyliśmy przed nimi pokoleń, po których siedzibach teraz chodzą? Zaprawdę w tym są znaki do ludzi rozumnych. Gdyby nie wcześniejsze słowo od Twego Pana i wyznaczony termin, to dokonałoby się nieuniknione. Bądź cierpliwy, cokolwiek oni mówią, i wysławiaj chwałę Twego Pana przed wschodem słońca i przed jego zachodem, i podczas nocy, i na krańcach dnia. Być może będziesz zadowolony. Nie kieruj twych oczu z zazdrością na rzeczy, jakie daliśmy w używanie niektórym z nich, aby poddać ich próbie. Zaopatrzenie od Twego Pana jest lepsze i trwalsze. Nakaż swej rodzinie odprawianie modlitwy i bądź w niej wytrwały. My nie żądamy od ciebie zaopatrzenia, ale my sami dajemy ci zaopatrzenie. Ostateczny wynik jest następstwem pobożności. Oni powiedzieli: dlaczego on nie przyniósł nam znaku od swego Pana? Czyżby nie przyszedł do nich jego dowód w pierwszych pismach?
A gdybyśmy zniszczyli ich karą przed nim, wtedy oni powiedzieliby: Panie nasz, gdybyś wysłał do nas posłańca, to z pewnością poszlibyśmy za twymi znakami, zanim zostaliśmy upokorzeni i zawstydzeni. Powiedz, każdy czeka. Czekajcie więc i wy, wkrótce się dowiecie, kto jest na drodze prostej i kto jest wśród prowadzonych.